Witam Was w World of Tanks, a dzisiaj przyjrzymy się amerykańskiemu czołgowi T pięćdziesiąt dwa. Jest to niszczyciel czołgów z obrotową wieżą. No, ten obrót jest dość powolny, ale jest bardzo mało tank destroyerów z taką wieżą. Znaczy mało, no to tylko amerykańskie czołgi mają obrotową wieżę tak naprawdę. No jak widać, Dark Heart nie posiada żadnego sprzętu dodatkowego, ani materiałów eksploatacyjnych. No i ruszył. Trochę po czasie, ale ruszył. I namierza, kogo tu namierza? A dwadzieścia, i namierzył go. Chyba mu gąski zer-, zerwał albo coś. O, trafił elegancko. A dwadzieścia jedzie, jedzie. First kill, tak. Jego w tej bitwie. Tym czołgiem. Ten czołg jest dość mobilny. Jak widać, jedzie czterdzieści na godzinę. To jest sporo jak na niszczyciela czołgów. Jego armor jest no dość słaby. No i dlatego stąd ta mobilność. Działo tego czołgu nie jest jakieś bardzo dobre. Powiem, że jest jedno z najgorszych dział. On ma. Jeśli chodzi o topowe działa. Jak na ten tier. O, tutaj do niego strzelają. Ło, ale kogoś ładnie sieknął, a T pięćdziesiąt dwa, o ile się nie mylę. Tu T pięćdziesiąt stoi.
To musiało boleć.
Tu do niego strzelają, no ale jakoś rykoszetuje jeszcze. No tu nie trafił chyba go. No jak widać, Hummel ciągle na niego poluje. Mu się nie udało. No, tym razem nie trafił. Znowu jakiś rykoszet od, od jakiegoś czołgu. Boom! Dostał T pięćdziesiąt dwa. Teraz pora na T pięćdziesiąt. Uuu, no i w końcu Hummel go dopadł. Raz mu sieknął. Tych tak dość fajnie go trafił. No, tego tutaj nie, nie trafił póki co.
Teraz chyba trafił, ale nie wiem, czy to on do końca, bo ten czołg na chwilę znikł.
Tym go nie pokonamy.
No, tym go nie pokonamy, ciekawie. O, już tam zajmą się sojusznicy nim. jeden H P i pada, nie żyje. Sherman. O, kolejny przeciwnik wykryty. Nie pożył. K W jeden S.
To musiało boleć.
No jak z boku, to ładnie się sieka.
Dorwaliśmy go.
No i go dobił elegancko tutaj. Chyba to jest M sześć. Jak tak patrzę.
Do licha nie przebiliśmy pancerza.
No, nie przymierzył dobrze. Bo się dlatego to zawsze dobrze przymierzyć, nawet jeśli nie jesteśmy pewni zabicia. A zabijemy go, ale nie, lepiej się przymierzyć. I oddać strzał pewny. Tu gdzieś artyleria powinna być. No i jest. Hummel, teraz będzie zemsta na Hummelu.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
No już nie żyje. O, już koniec bitwy. Dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam ponownie. Cześć!